Cześć, witam Was w moim warsztacie. Tak sobie pomyślałem, że przy okazji rozpakowania nowego zawieszenia Öhlins, które będziemy używać w endurance'ach w tym roku, może pokazałbym Wam, jak wyglądają przygotowania do tego wyścigu, który odbędzie się w kwietniu, do Le Mans 24 godziny i tak naprawdę do całego sezonu Mistrzostw Świata World Endurance. Pokażę Wam to wszystko od kuchni, moimi oczami i opowiem Wam o tym, jak wygląda praca marzeń i przygotowania do Le Mans. Zapraszam. Będę rozpakowywał paczkę z nowym zawieszeniem i opowiem Wam, dlaczego zmieniamy zawieszenie, a dlaczego nie możemy użyć tego zawieszenia, którym jechaliśmy ostatnio. Otóż musicie wiedzieć, że motocykl wyścigowy, właściwie każdy motocykl, jeżeli chodzi o jego podwozie i geometrię, pracuje, my mówimy w oknie. Jest jedno ustawienie tej geometrii balansu przodu z tyłem, gdzieś, gdzie poruszamy się w bardzo małym oknie i ten motocykl wtedy pracuje. Co znaczy pracuje? Znaczy, że nie zużywa opon, da się nim szybko jechać i nie męczy zawodnika. Ciężkie to. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Ja uwielbiam takie rzeczy. Otworzymy sobie pudełeczko, tak żeby nic nie uszkodzić. Może położymy je na blacie. O tak. I teraz zobaczcie. Nie chce się otworzyć. Dobra, otworzyło się. Oczywiście otworzyło się do góry nogami. Dobra, przekręcimy to z powrotem i patrzcie.
Zobaczcie. Mamy instrukcję, ale to nam nie będzie potrzebne. Zestaw naklejeczek też nam nie będzie potrzebny. I tutaj mamy nasze złoto. Pokażę Wam, jak to wygląda. Musicie przyznać, że to zawieszenie wygląda naprawdę pięknie i jak jest wszystko nowe, to naprawdę aż chce się z tym pracować. I teraz dlaczego musimy zmienić zawieszenie? Tak jak mówiłem, pracujemy w pewnym oknie, w którym ten motocykl pracuje i na ten sezon motocykl jest z 25 roku, podwozie jest z 25 roku, bo my, tak jak już mówiłem w filmach wcześniej, nie budujemy motocykli z kartonu, czyli kupujemy nowy motocykl w salonie, go przerabiamy. Nie, to jest konstrukcja zbudowana typowo pod ten wyścig i ten konkretny tor. I wiemy, że nasze zawieszenie jest za krótkie. Nie możemy wejść w to okno pracy, ponieważ już ja wyjmę to i pokażę Wam. Mamy półkę zawieszenia tutaj i nie możemy jakby motocykla podnieść wyżej i to powoduje, że nie możemy osiągnąć idealnej tej geometrii. Dlatego decyzja o zmianie zawieszenia jest to FGR 301. Już dla nas, co ważne, z takim systemem mocowania błotnika, który pozwala tutaj założyć szybką zmianę kół, bo to jest dla nas najważniejsze. I teraz, co ciekawe, to nie jest tak, że my dostajemy takiego Öhlinsa, założymy go na motocykl i nim będziemy jechać. Nie. To nowe zawieszenie trafi teraz do serwisu, zostanie rozebrane i stuningowane. My założymy swój pakiet podkładek do hydrauliki, tak zwanych shimsów. Ci, którzy troszeczkę liznęli tematu zawieszenia, wiedzą, o czym mówię. Dlatego, że musicie wiedzieć, że na poziomie Mistrzostw Świata te zawieszenia to jest zupełnie inna historia. To nie wystarczy założyć takiego pięknego, nowego zawieszenia na motocykl i będzie jeździć. Nie, my mamy swój pakiet płytek, który na ten tor idealnie się sprawdza. Oczywiście poziom oleju, sprężyny to już też zmienimy, ale później jeszcze to gdzieś tam sobie upgrade'ujemy na torze. I dopiero tak pod nas stuningowane nowe zawieszenie trafi do motocykla. Oczywiście tył też jest zupełnie inny niż taki typowy amortyzator kupiony pod S1000RR w Öhlinsie. Jest zupełnie inny, jest to amortyzator zbudowany wyłącznie pod ten motocykl. Z zawieszeniem przyszła jeszcze jedna paczka. Zaraz sprawdzimy, co w niej mamy.
Czy ja wiem, co w niej powinno być. Ale zobaczymy. Zobaczcie. Jest zestaw sprężyn do przedniego zawieszenia. Jedenastki, bardzo twarde. 10,5, częściej używane. I 9,5. Szkoda, że nie ma dziesiątek. Powiem Wam coś a propos sprężyn. To nie jest tak, że w przednim zawieszeniu używamy na przykład sprężyn jedenastek. Często robimy tak, że zakładamy na przykład sprężynę 11 i 10,5. Wtedy mamy sztywność przodu 10,75 albo dziesiątkę i 10,5. Wtedy mamy 10,25. Ale to stosuje się już tylko na bardzo wysokim poziomie, kiedy pracujemy z telemetrią, kiedy człowiek od telemetrii naprawdę jest w tym dobry i kiedy przede wszystkim zawodnik jest w stanie wyczuć tą różnicę, którą widać w telemetrii tak naprawdę, ale wtedy dążymy do tego, żeby ten motocykl był idealny. To taka ciekawostka. Wiem, że był to bardzo krótki filmik, ale chciałem sprawdzić, czy coś takiego, taka forma przekazania Wam informacji takiej od kuchni, której nikt nie pokazuje, tylko pokazanie tego moimi oczami, jak to wygląda z drugiej strony, z boksu i z warsztatu, przygotowanie do takiego wyścigu, takiego trudnego wyścigu, nie oszukujmy się, Le Mans jest najtrudniejszym wyścigiem na świecie długodystansowym. Czy Wam się spodoba taka forma? Piszcie w komentarzach. Jeżeli tych komentarzy naprawdę będzie dużo, to zrobimy taką serię, którą zakończymy w Le Mans w kwietniu Wielkanoc, bo niestety wyścig wypada w Wielkanoc. Nie jest to pierwszy raz, kiedy w Wielkanoc będę na torze, a nie w domu z rodziną, ale taka praca. Chcę Wam pokazać naprawdę rzeczy, których normalnie nie widać. Oczywiście nie zdradzę Wam jakichś ogromnych tajemnic, ale pokażę Wam rzeczy, których naprawdę nikt nie pokazuje, dlatego że tak naprawdę widzicie w tych relacjach tylko już wyścig, sam wyścig, co się dzieje z przodu, czyli od strony toru. Ja pokażę Wam, jak wygląda boks od strony padoku, czyli jak przygotowujemy się, ile pracy wymaga to w warsztacie, jak dużo ludzi jest zaangażowane w to, jak ciężko pracuje zespół, żeby w ogóle stanąć na starcie tego wyścigu. Nieraz już mówiłem, że samo to, że stoimy na starcie wyścigu, już jest sukcesem, bo mieliśmy tyle problemów, bo zaginęły części, bo coś nie dojechało, bo ktoś czegoś nie dopilnował. Jeżeli podoba Wam się taka forma filmów i chcielibyście, żebym pokazał Wam w tych filmach, jak wygląda moja praca marzeń, to piszcie w komentarzach, jak będzie naprawdę dużo komentarzy, to zrobimy taką fajną serię o przygotowaniach do 24-godzinnego wyścigu w Le Mans. Cześć!